Ostatnio wybuchła głośna afera z salonem Hollywood Hair, gdzie swoje włosy robiły najpopularniejsze polskie influencerki. I dzisiaj opiszę wam całą związaną z nimi dramę.
Proszę zobaczyć, jak Hollywood Hair zniszczyło mi moje włosy.
Dodatkowo największa fake influencerka odpowiada na mój film. Pani, która kilka miesięcy temu zdemolowała stację, nie poniesie konsekwencji. Kacper Błoński popchał dzieciaka, który na zbyt dużo sobie pozwolił. BOXDEL dodaje bardzo emocjonalny film oraz odwołuje swoją walkę dwa dni przed galą. IsAmU nagłaśnia bardzo poważną sprawę z porwaniem dziecka oraz prosi widzów o pomoc. A na koniec mam aktualizację w sprawie gościa, który czekał, aż Friz się do niego dosiądzie. Tutaj macie reporterów dzisiejszego odcinka i linki do nich znajdziecie w opisie. Subskrybuj kanał, żeby być na czasie ze wszystkim, co się dzieje, bo inaczej to będziesz jak chłop, co mieszka pod kamieniem. A teraz lecimy do pierwszych tematów. Dobrze, więc zacznijmy sobie od Hezjusza, czyli tego miłego dziadka nagrywającego sobie Minecrafta. Hezjusz podczas wielkiego boom zebrał blisko trzysta tysięcy subów w jeden miesiąc i parę dni temu nareszcie dotarł do niego srebrny przycisk YouTube'a za sto tysięcy widzów. Jak najbardziej się należało, a pamiętacie może tego chłopa, co siadał codziennie na ławce i czekał, aż dosiądzie się do niego Friz? To uwaga, po aż dwustu dniach Friz się do niego nie przysiadł i koleś e, poddał się z całym challenge'em. Unlucky, szkoda, że po tych dwustu dniach odpuścił, bo wydaje mi się, że po całym roku Frizu by się w końcu dosiadł. Teraz cofniemy się do mojego poprzedniego odcinka, gdzie mówiłem wam o pewnej bardzo imponującej rekordzistce, bo nie widziałem jeszcze drugiej osoby, która kupiłaby sobie tyle followersów. Tą panią na story tak wyekspozował Dubiel, między innymi pokazując jej tureckich followersów, których sobie nakupowała ponad dwa miliony. I ona po moim filmie wrzuciła taką odpowiedź, gdzie znowu rzuciła argumentem, że jej rynek jest amerykański i podziękowała za reklamę, mimo że specjalnie nie pokazywałem jej nazwy. Potem zamieściła staty, gdzie pięknie widać, z jakich krajów zakupiła sobie obserwujących. W tych statystykach widać jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz, czyli nagły spadek w jeden dzień o dziesięć tysięcy obserwujących i na drugi dzień nagłe odbicie prosto w górę. To nie są naturalne liczby, influencerzy nie tracą nagle w jeden dzień dziesięć tysięcy obserwujących i na drugi dzień im się to odbija z powrotem w górę. Takie spadki można zobaczyć, jak ktoś odwala jakąś manianę w internecie i straci widzów przez dramę. Jeszcze z takich ciekawostek, Dubiel wczoraj na live przeczytał bardzo ciekawą rzecz na temat tej pani.
Ale ja jakby ja tylko czytam wiadomość. Ona ma sponsora i mieszka w Miami. Ja byłam w ekipie Kruszwila i kamerzysty. Ona się tam pojawiła w piosence Marka Kukurydza. I później była jeszcze w kilku odcinkach. Stary kamerzysty i Karolina Dumała mówili mi, jakie ona ma parcie na fame. Yy, I tak ona sobie kupowała followy oraz lajki. Miała wtedy ponad sto k na Instagramie. Chodziła ciągle na jakieś eventy, kręciła się wokół celebrytów, próbując się na nich wybić. Nigdy nie pokazała tego typa, który ją utrzymuje. Jedynie czasem na story widać kawałek jego dłoni albo nóg. Raz wiem, że ją rzucił i była zapłakana w Szczecinie, e, bo ponoć umówiła się z jakimś chłopakiem w Polsce, a ten jej sponsor e, zainstalował na telefonie podsłuch oraz podgląd przez kamerkę. Jak widać, wy, wybaczył jej. Ciekawe, co zrobiła, żeby jej to wybaczył.
Skoczmy sobie do następnego tematu. I ogólnie kilka miesięcy temu było bardzo głośno o tej sytuacji z panią z B M W, która zdemolowała stację benzynową. Za tą sytuację zostały jej postawione bardzo mocne zarzuty, ale jak się okazuje, kierowca tego B M W nie poniesie żadnych konsekwencji, ponieważ biegli ustalili, że podczas wjeżdżania w budynek tej stacji była niepoczytalna i niezdolna do rozpoznania znaczenia tego, co robi. Ogólnie często dostaje mi dużo newsów, o których po prostu nie mówię w filmach, bo jakoś mi nie pasują albo są niezbyt odpowiednie na YouTube'a, więc od dzisiaj bonusowe newsy będą się pojawiać na moim Instastory, więc wbijajcie koniecznie, macie linka w opisie. Teraz pogadamy o wczorajszej sytuacji z Kacprem Błońskim, bo do internetu wypłynęło to nagranie, jak Kacper popycha jakiegoś dzieciaka.
Dobrze się kurwa przekonałem.
Napisałem do Błońskiego i dostałem szczegóły tego, co się tam wydarzyło i Kacper napisał. Powiedział: Błoński, wypierdalaj z Gliwic. By the way, Błoński wypierdalaj z Gliwic to będzie nowy mem, ja wam to już od razu mówię. Więc podszedłem i powiedziałem coś w stylu trochę szacunku i żeby uważał, co do kogo mówi. A jakby powiedział komuś to na ulicy, to by dostał w łeb z liścia i by się nauczył. Potem jeszcze Kacper wypowiedział się o tej sytuacji na live u Wardęgi.
Ja robię zdjęcia sobie z widzami.
No.
Jest, stoi grupka chłopaków i słyszę nagle ktoś krzyczy Błoński dalej z Gliwic. I się odwróciłem i nagle się odwraca jakiś chłopak.
Aha.
Udaje, że to nie on. Nie powinienem, nie powinienem tak zrobić, no ale on powiedział do, do jakiegoś chłopaka, żeby wypierdalał z Gliwic.
Błoński wy...
To podszedłby jakiś starszy chłopak, pewnie dałby mu liścia w głowę.
Aha.
<laughs> Sorry stary, że się śmieję, nie, ogólnie,
No.
I co on odpowiedział?
ale to jest dla mnie śmieszne.
No.
Widzowie przez następny tydzień będą ci pisać wypierdalaj z Gliwic.
<laughs>
To jest
A teraz pogadamy sobie o Boxdelu, ponieważ Michał ostatnio przechodzi bardzo ciężki okres w swoim życiu. Oprócz tego na jednym z treningów uszkodził sobie rękę i jego walka z maksymalnie wypada z karty, ale to w sumie sami oglądajcie kawałek z jego filmu.
Trzy lata mojego życia zapierda, ostatnie trzy miechy chociażby, to już jest lecę na takiej czerwonej baterii. Ja już po prostu nie umiem wytrzymać, w sensie jakby jestem trochę już załamany też nerwowo w jakimś tam stopniu. Yy, straciłem wielu bliskich w swoim życiu. Między innymi swoją kobietę, która nie wytrzymała tego tempa mojego życia i podjęła racjonalną decyzję, by mnie opuścić. W trakcie treningu yy, przy uderzeniach na worek mocnych power punchy do mojej dłoni nalało, wylały się yy, płyny. Ja mam yy, pewną kontuzję, której nie leczyłem.
Ogólnie to szacun dla Boxdela, bo mało osób, a szczególnie mężczyzn, potrafi tak otwarcie powiedzieć o swoich problemach, co się dzieje u nich w głowie, a w tym przypadku wydaje mi się, że to było najlepsze rozwiązanie. Jedyne co to przeciwnik Boxdela, czyli Maksym, niezbyt dobrze zniósł, że Boxdel rezygnuje z walki i tutaj macie jego reakcję.
Ja nie mam charakteru, Michał. Ja nie mam charakteru. Pierdolę, obsraniec. No Michał obsrał zbroję, no. Trzeba to otwarcie powiedzieć. Każdy ma problemy, ale jakbym miał swoje problemy, nieważne jakie to by były problemy, ale na dwa dni przed nikomu bym czegoś takiego nie zrobił.
Następnym tematem będzie wczorajszy film Isamu, bo Szymon nagłośnił mega przykrą sytuację, przez którą aktualnie przechodzi jego znajoma za czasów szkolnych, ale sami oglądajcie krótki klip z jego filmu.
W moim mieście o godzinie pierwszej w nocy dwudziestego ósmego września mojej koleżance z klasy Elizie zostało zabrane dziecko.
Tak się nie robi! Tak się nie robi! Postaram wam się wytłumaczyć mniej więcej, o co chodzi. Elena, córka mojej koleżanki z klasy, urodziła się w Polsce, następnie z rodzicami przeprowadziła się do Włoch. Eliza na skutek przemocy domowej, która nie do końca została udowodniona w sądzie, postanowiła uciec z sześcioletnią córką do Polski. Sama decyzja, którą podjęła Eliza bez zgody ojca, jest traktowana jako uprowadzenie dziecka, ale postawcie się w jej sytuacji. Dziecko błagało, że nie chce opuszczać mamy, że nie chce jechać z tatą, a on stał i w obecności policji na siłę zabrał dziecko ze sobą do Włoch. Dziś w moim mieście odbyły się protesty.
Nie możemy dopuścić, by koszmar sześciolatki nadal trwał.
Moja koleżanka musi sądzić się we Włoszech. We Włoszech to kosztuje kupę siana. Ona nie ma pieniędzy.
Jak coś, zbiórkę dla tej pani zostawiam wam w opisie, cel jest bardzo blisko i każda złotówka się przyda. Teraz czas na nasz finałowy temat, czyli drama z salonem Hollywood Hair. Ale zanim, drogi widzu, to wpadaj na konopskyy kropka p l i kup sobie bluzę albo koszulkę. Koszulki są ze stuprocentowej bawełny, produkcja jest oczywiście w Polsce, bardzo fajne jakościowe rzeczy, więc wpadajcie, linka macie w opisie. Hollywood Hair to jest generalnie popularna sieć salonów fryzjerskich w Polsce. Oni robili włosy influencerkom takim jak Murcik, Marcysia, WERSOWW, Masza, Pysia i wiele, wiele więcej. Dziewczyny z ekipy robiły nawet osobne odcinki ze swoich metamorfoz w tym salonie. No ale mimo popularnych influencerek reklamujących Hollywood Hair, pojawił się problem z jakością wykonywanych usług i podejściem do niezadowolonych klientek. Największą skalę zaczęła to nagłaśniać pani Cimoszko, która zrobiła o tym łącznie całych dziesięć setów Insta Stories, z których między innymi możemy się dowiedzieć o jej doświadczeniach z salonem i o tym, że dzień po zabiegu doczepiania włosów zaczęły jej one po prostu wypadać, co finalnie dało taki efekt do dupci i no źle to wyglądało. Co jest troszeczkę dziwne, bo taki zabieg kosztuje od czterech do sześciu tysięcy złotych i mimo tej kwoty ciężko było o jakąś pomoc. Z tego, co wstawiła to w wiadomościach prywatnych, mailach i es em esach, salon ją ignorował i tak trochę zlewał, a na koniec zaoferował jej voucher na dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych, co było tylko połową kosztów za ten cały zabieg. I ona w sumie tego nie przyjęła. Więc już wtedy pojawiły się głosy o podwójnych standardach, że jak to salon świetnie i starannie traktuje popularne influencerki, a zwykłe klientki tak na odwal się. I ta teoria poniekąd się utwierdziła, jak coraz więcej dziewczyn zgłaszało się do Cimoszko z analogicznymi sytuacjami, czyli źle zrobione włosy i potem słaby kontakt z salonem. Nawet do mnie bezpośrednio napisało kilka dziewczyn ze swoimi przeżyciami, które były mega szczegółowe. Widać, że one do dzisiaj to wszystko mocno przeżywają. I z tych wszystkich wiadomości wywnioskowałem sobie jedną rzecz, czyli że salon po prostu źle znosi krytykę od swoich klientek i zamiast jakoś podejść do tego na chłodno, przyjąć krytykę i szybko załatwić sprawę, to najpierw długo nie odpisują albo nie ma z nimi kontaktu i potem według tego, co napisała do mnie jedna z dziewczyn, która wystawiła im złą opinię w internecie, to odpisali jej, że złą opinią zajmie się kancelaria i dopiero na końcu zaproponowali jakieś rozwiązanie sprawy. Jestem pewien, że Hollywood Hair potrafi zrobić te włosy zajebiście i pełno klientek jest zadowolonych z ich usług, co sami wstawiali do siebie na story i te wiadomości wyglądają legitnie. I to jest zupełnie normalne, że coś w takiej branży pójdzie nie tak, ktoś może być niezadowolony z efektu czy cokolwiek, tylko trzeba do tego odpowiednio podejść jako salon. Po poście na grupce na Facebooku tej dziewczyny, Hollywood Hair zrobiła odpowiedź na Instastory, poniekąd nawet tak ośmieszając tę klientkę, stawiając takie emotki z długim nosem, sugerując, że ona kłamie, przez co potem podobno dostawała jakieś groźby. Według mnie zbyt emocjonalne podejście i sprawę jeszcze bardziej tylko rozdmuchali i więcej osób się o tym dowiedziało. Ale to nie była jedyna odpowiedź Hollywood Hair na tę aferę, bo zaczęli też odpowiadać na story wcześniej wspomnianej Cimoszko. Postawili smutną muzyczkę, zrobili jakieś karty z wiadomościami i potem odpierali zarzuty o źle wykonane włosy. Zapytałem się ich, dlaczego tak emocjonalnie podchodzą do odpowiedzi i się przypychają z klientkami. Hollywood Hair odpisało: nie mamy agencji P R-owej, robimy to, co czujemy, bo nas to dotyka. Jesteśmy wielką firmą przygotowaną na takie ataki. Od salonu Hollywood Hair dostałem jeszcze zaproszenie, ale bardzo mi się nie chce tam jechać, więc jak wbijecie sto tysięcy łapek, to pojadę tam i zrobię recenzję tego salonu, powiem wam, czy jest git, czy jest do dupy. Ogólnie była nawet taka sytuacja, że jedna z klientek, która wystawiła im złą opinię, to było dwa lata temu, została przez nich pozwana. Sprawa finalnie została umorzona przez sąd i musieli zwrócić klientce koszty sądowe, więc o to też się ich zapytałem i odpisali: pozwaliśmy jedną z dziewczyn o oczernianie. Równocześnie prowadzone jest postępowanie cywilne w tej sprawie. Nie ma to nic wspólnego z naszymi usługami, chodzi o oczernianie w sieci. Pojawiła się też kwestia, że na ich profilu wstawiane są mocno przerobione zdjęcia klientek, w sensie widać czasami, że dziewczyny mają kompletnie odmieniony nos czy twarz, to oznacza, że może włosy też na tych zdjęciach były przerabiane dla jakiegoś lepszego efektu. I też o to się zapytałem Hollywood Hair, wysłali mi zdjęcia bez retuszów i widać, że tam w sumie włosy nie były ruszane w programie, więc e, żadnej takiej propagandy nie ma, ale jest troszeczkę inna propaganda, w sensie ludzie wychwycili, że oni piszą sobie czasami z jakichś drugich kont e, firm, które są z nimi powiązane, e, pozytywne komentarze, więc to jest akurat m, trochę dziwne. Ludzie mi jeszcze podsyłali, że włosy dziewczyn z ekipy nie są zbytnio dobrze zrobione, co miało wyjść po czasie. Osobiście ciężko jest mi tutaj wyłapać, czy coś jest nie tak, bo się na tym po prostu nie znam. To już w sumie możecie sami ocenić. Jedna z influencerek, która robiła u nich włosy, czyli Masza, to jest ta była koleżanka Fagaty, wypowiedziała się na ich temat i tutaj macie kawałek jej wypowiedzi.
Nieszczęsne Hollywood Hair. Powiem wam tylko i wyłącznie to, co mnie spotkało z tym salonem godzinę, czy coś takiego, czy tam czterdzieści minut, gdzie on mi został przytrzymany z godziny dwadzieścia, no i ogólnie masakra, no zostały mi spalone włosy. Tylko że później nie zrobiono z tym nic, żeby mi te włosy odbudować, jakby na każdą kolejną wizytę, żeby je e, na jakąś regenerację, żeby przyjść, coś takiego, musiałam się prosić i tak dalej. Moje wiadomości były zlewane.
Podsumowując całą tę aferę, to według mnie tutaj przede wszystkim leży podejście do niezadowolonego klienta, bo tak jak mówiłem wcześniej, Hollywood Hair zbyt emocjonalnie podeszli do odpowiedzi na ich stories. Ludzie mi jeszcze podsyłali, że ta szczotka na ich stronce za siedemdziesiąt pięć złotych jest za półtora dolara na AliExpress, ale to w tej sprawie nie jest akurat jakieś istotne. Mimo wszystko wątpię, że oni są okropnym, złym salonem, który psuje włosy. Po prostu wszystkie dziewczyny, które miały z nimi jakieś dziwne przeżycia, się zebrały w jedno miejsce i to im dało bardzo zły look. Myślę, że sporo wniosków sobie wyciągną z tej całej aferki. To na tyle z dzisiejszych newsów. Subskrybuj i bądź na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje w internecie. Wszelakie tematy na odcinki, newsy, ciekawostki podsyłaj mi wiadomości prywatnej na Instagramie. W taki sposób masz szansę, że zapromuję cię na początku odcinka i dodatkowo na moim Insta Stories macie bonusowe newsy. Podaj na konopskyy kropka p l, kup sobie jakąś koszulkę albo bluzę z nowej kolekcji. Rzeczy są ładne, świetnie zrobione, naprawdę warto sobie złapać za jakiś itemek. To tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!
Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems, I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my